Dlaczego chorują płuca? I tutaj też jakbyśmy zapytali pacjenta, dlaczego chorują, bo się zaraziliśmy. Nie można się zarazić POChP. Nie można się zarazić astmą, czyli dwiema najczęstszymi chorobami układu oddechowego. Ponad 6 milionów osób w Polsce choruje na te choroby. Także kolejny mit, który obalamy. Płuca nie chorują dlatego, że mamy infekcję, czy się zaraziliśmy od kogoś w autobusie, tylko płuca chorują dlatego, że one są filtrem naszego organizmu i przez godziny, tygodnie, lata naszego życia w tych płucach cały czas dzieje się tak naprawdę wojna między światem zewnętrznym, który wniknął do naszego organizmu, i płuca są taką barierą, które muszą jakby pozwolić na transmisję tlenu do organizmu, bo tlen jest dla nas niezbędny, żebyśmy mogli żyć, a oddzielić te inne rzeczy, które razem z tym powietrzem, razem z tym tlenem chcą wniknąć do układu oddechowego i do organizmu i nam zaszkodzić. Proszę Państwa, tak wyglądają płuca. To jest taki parzysty narząd w klatce piersiowej. Ma taki charakter stożkowy. Jest płuco prawe, płuco lewe, to każdy wie. Są trzy płaty prawe, dwa płaty lewe, bo tam musi się jeszcze serce zmieścić. Tak naprawdę wszystko jest pod, jakbyśmy chcieli zedrzeć tą skorupkę, to jakby kolejne oskrzela, oskrzeliki i pęcherzyki, gdzie dochodzi do wymiany gazowej. Tak to wygląda troszeczkę bardziej kosmicznie, ale mniej więcej możemy się zorientować, jak to odwrócone drzewo oddechowe, stąd sama nazwa, drzewo oddechowe wygląda. Funkcją oskrzeli jest doprowadzenie powietrza bogatego w tlen do pęcherzyków płucnych, gdzie następuje wymiana gazowa. Jeżeli z jakiegoś powodu, czy na etapie jakby transmisji tego powietrza w głąb, czyli oskrzela główne, płatowe, oskrzeliki, dochodzi do jakiegoś problemu, chociażby skurczu, chociażby zwężenia dróg oddechowych, jak się dzieje na przykład w astmie oskrzelowej, no to ta wymiana na poziomie pęcherzyka płucnego jest upośledzona. To samo się dzieje w POChP, gdzie grubieje błona śluzowa układu oddechowego, ale dochodzi też do zjawiska rozedmy, o którym powiem za chwilę. Proszę Państwa, jakie jest zadanie układu oddechowego? Zadanie układu oddechowego to jest doprowadzenie powietrza, ale odpowiednie nawilżenie i ogrzanie. I tutaj płuca to jest jeden element, ale górne drogi oddechowe, czyli nos i gardło, to jest kolejny element, który jeżeli z jakiegoś powodu choruje, czyli mamy niedrożny nos, to wszystko leci nieogrzane, zanieczyszczone do płuc. I tu jest kolejny element, który Sprzyja chorobom płuc, czyli chory nos to często też chore płuca, tak jak się dzieje często w astmie oskrzelowej, gdzie pacjenci, którzy mają alergiczny nieżyt nosa, często mają też objawy przewlekłej, najczęstszej przewlekłej choroby układu oddechowego, czyli astmy oskrzelowej. Proszę Państwa, jak to wygląda jeszcze głębiej? Liczba pęcherzyków płucnych to około 300 milionów. I tutaj <clears throat> dlaczego o tym wspominam? Dlatego, że rozwój organizmu to jest oczywiście życie płodowe. I uwaga, i tu już mama może mieć wpływ na to, co się będzie działo z dzieckiem, chociażby poprzez palenie tytoniu. To bardzo pogarsza masę urodzeniową, to bardzo pogarsza wydolność płuc już w momencie, kiedy dziecko pojawi się na świecie i dorasta. Co więcej, miejsce, gdzie mama żyje, czy to są na przykład, czy to jest Kraków, czy to jest Białystok, ma potężne znaczenie. I są badania, które mówią o tym, że dojrzewanie płodu w zanieczyszczonej atmosferze wpływa na mniejszą masę urodzeniową i na większą ilość komplikacji okołoporodowych i komplikacji, które pojawią się w życiu dziecka i są one związane z chorobami płuc. Także każdy powinien mieć te 300 milionów, żeby mieć prawidłową powierzchnię oddechową, która sięga około 80 metrów kwadratowych, czyli mniej więcej ma wielkość kortu tenisowego. No i jeżeli z jakiegoś powodu na etapie wykształcania się tego narządu dochodzi do problemów, chociażby astma wczesnodziecięca, chociażby palenie w domu, kiedy małe dziecko się rozwija, to nie jest 300 milionów i nie jest 80 metrów kwadratowych, prawda? Musimy o tym pamiętać, bo później się dziwimy, jakiś taki słaby ten mój Jasio, może ma niedobór odporności, a rodzice palą w domu, no i <clears throat> mama na przykład przeniosła się do Warszawy z zanieczyszczonego Krakowa, Gliwic, Tych, bo Kraków to jest wierzchołek góry lodowej, mamy jeszcze 6 innych miast, które są na topie, czyli w pierwszej dziesiątce najbardziej zanieczyszczonych miast europejskich. Proszę Państwa, tak jak wspomniałem już, płuca łączą nas ze światem, czyli dzielą się na tą część przewodzącą i tą część oddechową, gdzie ta wymiana gazowa się odbywa. I oczywiście, gdyby one były takie otwarte, to tak naprawdę wszyscy byśmy poumierali, nie mielibyśmy żadnych mechanizmów, które nas chronią przed tym czymś, co razem z powietrzem dostaje się do układu oddechowego. Ale na szczęście <clears throat> wykształciliśmy w wyniku ewolucji różne mechanizmy, które chronią nas przed patogenami, wirusy, bakterie, pierwotniaki, grzyby, które wnikają do układu oddechowego i to jest tak zwana aktywna błona śluzowa układu oddechowego. Czyli ona nie tylko okrywa nas, nie tylko ma rzęski, które mechanicznie wynoszą na zewnątrz różnego rodzaju cząstki zanieczyszczeń powietrza, czy też patogeny, ale również aktywnie bierze udział w Anihilowaniu, bierze udział w pochłanianiu i w unieszkodliwianiu tych patogenów, tych cząstek stałych, tych różnych zanieczyszczeń powietrza, które wnikają do układu oddechowego. Ale ona ma swoje możliwości kompensacji. W momencie, kiedy przerwiemy, kiedy palimy tytoń, kiedy mieszkamy w zanieczyszczonej atmosferze, kiedy ciągle się narażamy na częste infekcje, ta bariera ulega przełamaniu. I w tym momencie zaczyna się przewlekły proces zapalny, który wyraża się objawami astmy, objawami POChP, czy też częstymi infekcjami, czy też innymi chorobami, w tym chorobami zakaźnymi, które dotykają układu oddechowego, ale mogą wpływać na całego człowieka. Proszę Państwa, najczęstszy problem z tym, że płuca to filtr, to jest to, że palimy tytoń. 1/3 społeczeństwa nadal aktywnie pali tytoń, co powoduje, że jest to najczęstsze zanieczyszczenie powietrza, które dostaje się do układu oddechowego świadomie. Ale gro Polaków mieszka w zanieczyszczonej atmosferze, więc takie zanieczyszczenia jak ozon, tlenki siarki, azotu, pyły zawieszone, szczególnie te PM10, one deponują w górnych i środkowych drogach oddechowych. Natomiast takie maluchy jak PM1, PM2,5, one bezpośrednio wnikają do pęcherzyków płucnych, ba, mogą przenikać do krwiobiegu i nasilać na przykład zjawisko miażdżycy. I być może to jest u podstawy częstszych udarów, zawałów, zaburzeń rytmu serca u osób z POChP, bo tamto zjawisko jest przez kilkanaście lat codziennie te 20 papierosów plus zanieczyszczenia i mamy do czynienia z chorobą przewlekłą, która niestety wiedzie do śmierci. Oczywiście aktywnie bronimy się przed tym, co wnika do układu oddechowego. To głównie makrofagi, które te cząstki pyłów, sadzy, ale również patogeny próbują wychwycić i zneutralizować. I akurat realizuję razem z Politechniką Warszawską taki projekt badający wpływ zanieczyszczeń powietrza w Legionowie. To jest takie miasteczko pod Warszawą, gdzie jest bardzo zanieczyszczona atmosfera, na zdrowie oddechowe. I co się okazuje? W plwocinie indukowanej tych pacjentów, teże właśnie ci żołnierze, którzy bronią nas przed zanieczyszczeniami, one są obładowane sadzą. I jak Państwo będziecie mieli chwilę, albo będziecie jechali nad Zegrze, przejedźcie przez Legionowo, wciągnijcie teraz ten zapach, który tam gdzieś pomiędzy domami z tych kominów się wydobywa. Naprawdę to robi wrażenie na mnie jako na lekarzu i coraz większe wrażenie robi na pacjentach, bo coraz większa ich świadomość rośnie, że to, co wrzucają do komina, za chwilę przełoży się na ich stan zdrowia i być może dlatego tak często chorują, że jakby opalają swoje domostwo w sposób nieodpowiedni. Także o tym musimy myśleć, mówiąc o chorobach układu oddechowego.
Proszę Państwa, ponieważ astma jest najczęstszą chorobą układu oddechowego, wiem, że poświęcamy tutaj czas przede wszystkim chorym na POChP, ale tu zaraz pan profesor będzie mówił o kolejnych badaniach, które służą nie tylko do tego, żeby rozpoznawać tą chorobę, więc ponieważ alergia jest najczęstszą przyczyną najczęstszej choroby płuc, czyli astmy, więc dwa słowa na temat tego, co może wnikać do układu oddechowego i w zależności od tego, jak jesteśmy przygotowani na to, może wpaść i wypaść, może wpaść i wytworzyć potężny stan zapalny, jeżeli nie jesteśmy alergikami. A przypominam, że alergików w Polsce mniej więcej jest około 30%. Czyli raz 30% palaczy, dwa 30% chorych z alergią, no to zaczynamy jakby zbliżać się do momentu, kiedy stwierdzimy, choroby płuc to jest poważny problem i liczę na to, że aktualni decydenci opieki zdrowotnej zauważą, podkreślą i wspomogą Polskie Towarzystwo Chorób Płuc, Polskie Towarzystwo Alergologiczne w tym, żeby jakby walczyć z tymi chorobami układu oddechowego, które naprawdę są w pierwszej trójce chorób najczęściej dokuczających Polakom. Ale proszę Państwa, co to jest ten alergen? Tak jak wiemy, co to jest zanieczyszczenie powietrza, przynajmniej powinniśmy wiedzieć, alergen to jest struktura białkowa, która nie szkodzi. Ale jeżeli trafi do układu oddechowego alergika, czyli takiej osoby, którego tata, mama, dziadek, babcia chorowali na alergię lub na astmę, czyli osoby, która wytwarza przeciwciała przeciwko czemuś, co jest bezpieczne i od setek tysięcy lat wnika do układów oddechowych, ale akurat u niego wytwarza stan zapalny. Kurczą się oskrzela, robi się zapalenie błony śluzowej i mamy objawy kaszel, świsty, uczucie duszności. Epidemiologia, no niestety tutaj badanie ECAP cytuję, jeśli chodzi o astmę, to jest prawie 10-12% społeczeństwa to są osoby z astmą. Oczywiście inne choroby alergiczne, w tym alergiczny nieżyt nosa, gdzie 25% społeczeństwa ma ten problem, sprzyja rozwojowi astmy, bo jak wspomniałem, nie działa filtr górny, to dolny filtr choruje, prawda? O tym musimy pamiętać. I my jako lekarze o tym staramy się pamiętać, staramy się wdrażać różnego rodzaju projekty, które służą tej grupie. Praktycznie to jest najczęstszy problem wśród młodych dorosłych do 40 roku życia. Alergia i astma. O tym musimy pamiętać. Ale przewlekłe wnikanie cząstek stałych, czynników drażniących, dymu tytoniowego, ale też częste infekcje mogą doprowadzać do przewlekłego zapalenia oskrzeli. To jest taki stan, kiedy to nie musi być też osoba paląca tytoń, żebyśmy się dobrze rozumieli. To może być osoba, która mieszka w zanieczyszczonej atmosferze albo często ma częste infekcje układu oddechowego. Taki stan, kiedy osoba kaszle przez 3 miesiące w roku przez kolejne 2 lata.
Wykrztusza lub nie wykrztusza wydzielina, ale z reguły jest to wydzielina gęsta, lepka, którą trzeba ewakuować codziennie rano. Czyli mamy przewlekłe zapalenie oskrzeli. Mamy również zjawisko rozedmy, które u niektórych jest generowane genetycznie, czyli niedobór alfa-1 antytrypsyny, szczególnie u młodych dorosłych, 20-30 lat, to są osoby, które mają już problemy z układem oddechowym, szczególnie jeśli palą tytoń. I ta rozedma, tak jak przewlekłe zapalenie oskrzeli uszkadza tą część przewodzącą, to rozedma uszkadza tą część oddechową. I połączenie przewlekłego zapalenia oskrzeli i rozedmy powoduje, że pojawia się choroba zwana POChP, czyli druga co do częstości choroba, która dotyka Polaków. No i to jest około 2 milionów, 2,5 miliona, w zależności od szacunków, jakie badania cytuję, bo nie mamy swoich badań populacyjnych w całej Polsce, tylko wyrywkowe badania, także nie możemy dokładnie Państwu powiedzieć, ale przyjmujemy, że około 2 milionów Polaków choruje na POChP, a o zgrozo tylko 400 tysięcy wie, że ma tą chorobę. Czyli to są osoby, które kaszlą, mają duszność, przewlekła choroba niszczy ich od środka, a nie wiedzą, że mają POChP. Tak jak ci ludzie, którzy byli pytani w ankiecie, oni nie wiedzą. POChP? Proszę Państwa, jak rozpoznać POChP, jeżeli nie wiemy, że mój kaszel i moja duszność to może być POChP? Tu jest potężna rola doktorów oczywiście, ale pacjent musi chcieć przyjść powiedzieć. Jak się pytamy pacjentów, i to pewnie pan profesor też to poprze mnie, przychodzi pacjent, który sobie siedzi, czy jest panu duszno? Nie. Czy ma pan kaszel? No przecież nie kaszel, panie doktorze, prawda? Ale że on musiał wjechać na pierwsze piętro, bo nie mógł wejść po schodach, to już inna rzecz. Że kaszle zawsze rano, ale o 17 w gabinecie nie kaszle. Czyli chory na POChP to jest taki chory, który trochę wypiera tą chorobę. I to też jest w raporcie podkreślone. Chory, który troszkę się wstydzi, chory, który nie chce, żeby ktoś mu odebrał jego ostatnią nadzieję na dobre życie, czyli papierosa. Ale my musimy mu go zabrać, żeby on mógł żyć. Bo jeżeli zostawimy pacjentowi papierosa, to umrze 10 lat wcześniej niż jego rówieśnik, który nie ma tej choroby. Proszę Państwa, i tak to wygląda na poziomie układu oddechowego. Dym tytoniowy powyżej 10 paczkolat, czyli powyżej 10 lat palenia paczki dziennie, indukuje permanentny stan zapalny, który może doprowadzać zarówno do uszkodzenia błony śluzowej, jak i niszczenia pęcherzyków i ta choroba wspólnie to jest przewlekła obturacyjna choroba płuc. Na POChP zapada co trzeci palacz tytoniu. No i można powiedzieć, no taka rosyjska ruletka, prawda? Może palę i nie zachoruję. No Jest taka możliwość, ale możesz mieć raka pęcherza, możesz mieć raka płuca, najczęstszy rak w Polsce. Także to nie jest tak, że palenie jest bezpieczne. Również nie jest bezpieczne palenie elektrycznych papierosów. Coraz więcej badań to podkreśla i musimy o tym mówić, szczególnie media, które no, czasami dadzą się tam wywieść na manowce, szczególnie jeżeli coś wygląda fajnie i wydaje się nie szkodzić. To nieprawda. Proszę Państwa, chciałem podkreślić, że 30% osób niepalących, które nie miały kontaktu z dymem tytoniowym, nie paliły biernie, a mieszkały w zanieczyszczonej atmosferze, rozwija przewlekłą obturacyjną chorobę płuc. Więc, szczególnie te osoby, które w pracy były narażone na toksyczne pyły, pary, gazy. Więc musimy mieć tą świadomość, że nie tylko papierosy, ale również zanieczyszczenie powietrza wpływa na to, że POChP zbiera takie przykre żniwo. To już mówiłem. Proszę Państwa, ale jakby kończąc, powiem jeszcze o dwóch kolejnych chorobach, które przydarzają się społeczeństwu. To jest zapalenie płuc, coś, czym możemy się właśnie zarazić, coś, co zdarza się dziesięciokrotnie rzadziej niż te dwie poprzednie choroby. Typowe objawy: kaszel, zmiany radiologiczne, słuchawka i objawy plus badania, o których będzie mówił pan profesor, i możemy postawić diagnozę i możemy pacjenta wyleczyć. Z astmy i z POChP nie możemy pacjenta wyleczyć, więc ja wolę mieć pacjenta z zapaleniem płuc niż pacjenta z POChP. No ale no niestety statystyki są nieubłagane. Gruźlica, zapominamy o niej często, do 10 tysięcy takich rozpoznań rocznie, to w zależności od roku jest 7, 8, 9, 6. Tutaj prątek gruźlicy niestety jest w społeczeństwie. On często przychodzi z zagranicy, szczególnie zza wschodniej granicy, i konferencja, w której uczestniczyłem w tamtym roku, omawiała takie problemy, czyli ta imigracja może przynosić ze sobą szczególnie prątki lekooporne, ale proszę nie wpadać w panikę. Ci, którzy przyjeżdżają do nas z zagranicy, oni są poddawani dokładnym badaniom. Także nie boimy się, nie ma paniki, oni są zaopiekowani medycznie. Bardziej boimy się tych pacjentów, którzy w Polsce mają gruźlicę i nie chcą się leczyć. I to jest problem, z którym nie do końca wiemy, jak sobie poradzić. To są oczywiście pacjenci też z HIV, z AIDS, to są pacjenci z alkoholizmem, gdzie ta gruźlica może pojawiać się chętniej. Ale gruźlica jest również czynnikiem ryzyka rozwoju przewlekłej obturacyjnej choroby płuc i o tym musimy pamiętać. Także proszę Państwa, pierwsza piątka najczęstszych chorób układu oddechowego: astma, POChP, zapalenia płuc, nowotwory płuc.
Tutaj do 20 tysięcy na rok. To jest numer 1 nowotwór płuca w Polsce. Więc i gruźlica, to jest ta pierwsza piątka, manifestuje się tylko czterema objawami. Kaszel, duszność, ból i krwioplucie. Ale o tym mówiłem już 3 tygodnie temu, więc nie będę się powtarzał. Chciałbym, żeby Państwo też zwrócili uwagę czytelnikom, osobom, które kontaktują się z tym, co piszecie, co publikujecie, co widzą w telewizji i w radiu, że jeżeli mają kaszel, jeżeli mają duszność, jeżeli mają ból w klatce piersiowej lub pojawiło się krwioplucie, należy powiedzieć o tym lekarzowi. Dlaczego? Dlatego, że bagatelizowanie tego może wieść do śmiertelnej choroby, jaką jest POChP, może wieść do niskiej jakości życia w przebiegu nierozpoznanej astmy, no i może prowadzić do tego, że tak naprawdę życie tego pacjenta będzie jakby rezygnowaniem z kolejnych benefitów, które życie mu przygotowało, on nie może z niego skorzystać. I proszę Państwa, co robić, by nie chorować? To każdy z Państwa na pewno wie, ale nikt z nas nie chce tego robić. Czyli nie chcemy żyć zdrowo. Nie chcemy się zdrowo odżywiać, nie chcemy mieć dobrego snu, nie chcemy się ruszać, nie chcemy poradzić sobie ze stresem. Dlaczego? Dlatego, że to jest wysiłek. Ale jeżeli mało śpimy, słabo się odżywiamy, nie ruszamy się i jesteśmy zdenerwowani, nasza odporność spada i dochodzi do częstych infekcji, dochodzi do zaostrzeń tych 5 najczęstszych chorób, o których powiedziałem. Także kończę w tym momencie, bo i mam jeszcze 20 sekund. Proszę Państwa, także robienie badań profilaktycznych, o których na pewno wspomni Pan profesor, jeżeli każda osoba, która ma kaszel przewlekły, czyli trwający powyżej 12 tygodni i ma duszności, powinna zrobić badanie spirometryczne. Nie możemy lekceważyć naszych objawów. Jeżeli mamy duszność, jeżeli mamy kaszel, mówmy o tym lekarzowi. My jesteśmy po to, żeby pomóc pacjentowi. W przypadku alergii oczywiście musimy unikać kontaktu z alergenami lub podjąć immunoterapię. W przypadku obciążenia genetycznego, jeżeli mamy atopię w rodzinie, jeżeli mamy niedobór alfa-1 antytrypsyny, który może wieść do gwałtownego przebiegu przewlekłej obturacyjnej choroby płuc, no to w takim razie poddajmy się badaniom i na pewno pan profesor powie na ten temat więcej. Bardzo Państwu dziękuję.